Wiecie, tak się składa, że miałem po raz kolejny sytuację, że sobie siedziałem, było mi strasznie smutno, naprawdę okropnie smutno mi było i dostałem maila z naprawdę piękną cyfrą, że mi zapłacą, jak to nagram. Generalnie to kurtzpel, w sensie oni, no nie, jest taka gra i oni coś tam, jakiś serwer mają fajny, nowy i w ogóle jest fajny i wiecie, polecam serdecznie, nowe postacie, nowe wszystko i nowe konto bankowe vodym, pozdro. <laughs> Sirekata Italiano, Ferabara, pora bombę, kurtzpel, pieniądze i w ogóle zajebiście, serio, polecam gierkę, fajna jest. Które są słabe, nawet czasami bardzo słabe, ale i tak je kochamy całym sercem wszyscy, na przykład takie Naruto, Shingeki no Kyojin, Hunter x Hunter dwa tysiące jedenaście, nie wiedząc nawet za co. Możliwe, iż ma to jakiś współudział z tak zwanym poruszeniem serca, szarych komórek w mózgu i tak dalej, i tak dalej. Dorosłe życie i późniejsze wypalenie wszystkim dookoła jest czymś w sumie bardzo smutnym. I jest to aspekt, którego chcąc nie chcąc każdy z nas prędzej czy później będzie musiał doświadczyć. A tak się składa, że ja aktualnie miałem chyba najnudniejszy okres w moim życiu. Począwszy od znajomych, skończywszy na wszystkim, co związane z życiem, czułem po prostu nudę, wypalenie. Serio, nawiązywanie głębszych relacji z małpami dwadzieścia I Q po to, aby podnieść lekką swoją wartość, tak bardzo egocentrycznie, również zaczęło mnie nudzić. Aż tu nagle zdarzył się cud. Z nieba, czy tam z szafy, zza ściany, jak na zawołanie spadło mi pewne wyrafinowane, stu pięcioodcinkowe w swojej prostocie anime, które wręcz skradło się do mojego serca i zakorzeniło na dobre. I, i tak sobie pomyślałem, że no tak naprawdę to jest trochę takich bajek, których wiecie, no głośno o tym nie powiesz w towarzystwie, że ci się podobają, ale twoje serce podzieliło się na pół, wstawiając do tej większej połówki Black Clover chociażby. Trzy słabe anime, które i tak kocham, nie wiem dlaczego, ale je po prostu bardzo lubię, mimo tego, że są słabe. Dla mnie jedna z najbardziej niewyjaśnionych zagadek bożych, tajemniczych. Ja zawsze do tego typu bajek, Bleach, Fairy Tail i inne takie rzeczy nieśmieszne, podchodziłem z nastawieniem typu, no takie duże X, duże D w sumie obejrzę sobie, żeby potem zrobić o tym film. W końcu co trzecia osoba, w tym mój ukochany i wielbiony w moim uniwersum Michał Miotke, twierdziły, iż ta bajka nie nadaje się nawet do pierdolnięcia w mordę randomowej alternatywki, więc długo nie myśląc odpaliłem sobie pierwszy odcinek, ujrzałem tę słodziutką, na początku lekko irytującą mordę Asty I, i, I tak się wkręciłem, że obejrzałem sto trzy odcinki w tydzień. Gwarantuję wam, przysiadam do tego w tydzień i, i mogę wysunąć następujące wnioski. Ale zanim wam te wnioski przybliżę, moi drodzy, to, to, to może wam przedstawię fabułę, bo prawdopodobnie jest tutaj ktoś wśród was, wiecie, słuchacie sobie tego na telefonie, czy tam nie wiem gdzie, kto jeszcze po prostu o tym nie słyszał. Historia sama w sobie nie jest jakoś mega skomplikowana. Na początku jako danie początkowe dostajemy chłopaczka o imieniu Asta. No i teraz pytanko, jaki może być protagonista z shounena? Ano Asta jest kompletnie głupi. To, to jest debil. To jest okropny debil.
Nieutalentowany, wręcz żyje w świecie, w którym magia jest wszystkim, a, a on sam magii nie potrafi używać. Ale moi drodzy, Asta w żadnym wypadku nie cierpi na to, o czym ja na początku tego odcinka wspominałem. Asta jest młodym, pragnącym świata chłopaczkiem z minusowym wręcz I Q. Poważnie, gość jak musi popaść w jakąkolwiek zasadniczo mało skomplikowaną refleksję, dostaje kompletnego wybuchu mózgu, a, a jego zdolność dedukcji jest równa zeru. Co ma Asta, a czego nie mają inni? No Asta ma wiarę. Ma wiarę w to, że ciężkim treningiem oraz skrajnie potężnym zapałem coś w życiu osiągnie. I, i, i tak kompletnie przy okazji. Posiada ziomka, który nazywa się Juno. R- raczej w sumie to jest jego rywal, taki wiecie, że nie wiem, dajmy, że macie domówkę, no nie? Idziesz sobie na nią z ziomkiem, ale no na domóweczce jest samica, która wam się obydwum podoba. Jednak ty masz brzydki ryj i oglądasz anime, a twój ziomeczek kochany, najfajniejszy, ma starych z ośmiozerowym kontem bankowym i, i, i twarz słodziutką jak sam szczeniaczek. No i no w takim wypadku ty jesteś Asta, on jest Juno. Prosta piłka, nic skomplikowanego. I, i tutaj, moi drodzy, nadchodzi plot twist, bo w pierwszym odcinku Asta odkrywa w sobie moc demoniczną, czy, czy tam demonową. I teraz uwaga, bo przechodzimy do najważniejszej rzeczy. Wiecie, Asta sobie ciężko trenuje, robi pompeczki, wszystko, wszystko robi, aż nagle z nieba spada mu taki mieczyk potężny, który jest w stanie tnąć magię. I, i, i wsłuchajcie się, bo to jest ważne. Oraz robić takie inne głupoty, czyniąc go tak naprawdę praktycznie niepokonanym, gdyby miał tylko odrobinę mózgu, postacią w całej serii. Black Clover, Black Clover, czy Clover, czy, czy nie wiem jak to się czyta, jest krytykowane prawie na każdej płaszczyźnie. Yy, idziesz do matki, matka ci mówi, że Black Clover się. Nawet fani Tokyo Ghoula, co, co jest rzadkością, nie lubią Black Clover, ale ja wam coś powiem. Mimo prostych schematów, darcia mordy przez Astę, które aktualnie jest dla mnie mega urocze, naprawdę jest przesłodziutkie, I jak tylko ten idiota otwiera pysk, to mój matczyny instynkt się odpala. Tragicznej, czasem wręcz gorzej niż tragicznej animacji. Tam, tam czasami były sceny, w których nie było kompletnie nic widać, bo był biały ekran i, i po prostu Asta z tą swoją mordą dziwną. Głupich rozwiązaniach, co mam na myśli mówiąc głupich, no to wam nie powiem, no bo bym wam musiał zaspoilerować. Nie wiem, w sensie to na pewno podchodzi pod japoński humor, ale ja, mnie łapał straszny cringe, jak, jak była scena, w której Yumi sobie siedzi na kiblu i, i minuta sceny polega na tym i cały gag skupia się na tym, że haha, siedzę na kiblu, jest śmiesznie, bo papieru nie ma, kurwa, no to było żałosne strasznie. I, i chyba coś, co mnie najbardziej zabolało, to brak tego czerwonego płynu, który wydobywa się z ciała po zadaniu ran. Serio, jak Asta kogoś atakował mieczem, to, to, to nie było tak, że on kogoś przebił czy coś takiego. On po prostu uderzał tym mieczem jak maczugą jakąś, co, co było niesamowicie irytujące. Jednak Black Clover, czy Clover, czy ja, ja po japońsku, po polsku czytać nie umiem, po angielsku też, miało w sobie to coś, co, co mnie w sumie bardzo poruszyło. Obejrzałem chyba wszystkie tasiemco podobne rzeczy, jakie istnieją na japońsko-polskim rynku, począwszy od Hunter x Hunter, skończywszy na Naruto, One Piece, Bleach i tak dalej. I Yu Yu Hakusho było wspaniałe w sumie. I o ile Hunter x Hunter jest dla mnie arcydziełem kompletnym i, i Black Clover, czy Clover, I Black Clover to, to wiecie, na kolana i do pana dla Hunterka, to, to, to Black Clover dużo przyjemniej mi się oglądało niż chociażby takiego Bleacha, gdzie Bleach również był strasznie schematyczny, ale tam jakoś nie mogłem po prostu wytrzymać. I, i ja nie mam pojęcia, co to jest, nie umiem tego wytłumaczyć, ale sto pięć odcinków obejrzałem w tydzień. Zakochałem się w postaci Yumiego i, i paru tam innych pobocznych. Prawdopodobnie chodzi o to, że po prostu potrzebowałem obejrzeć coś, przy czym używanie mózgu jest nieistotne, niekompletne i w ogóle niepotrzebne. Aczkolwiek gdyby obiektywnie starać się Black Clover ocenić, to, to nie wiem, czy ktoś dałby tej bajce siedem albo sześć chociażby. Jednak serce nie sługa, niektórzy się zakochują w tranzystorze, inni zakochują się w Wodym Ksodym, a, a ja zakochałem się w Black Clover, no miłość nie wybiera. W sumie dołączyłem nawet do grupy Black Clover Polska, <laughs> więc może coś w tym jest. W tym momencie wchodzimy na naprawdę ciężką płaszczyznę mojego życia. To, to było w sumie jedno z moich pierwszych anime, takich co wiecie, miałem czternaście lat, byłem młodym, uroczym grubaskiem, a, a tutaj proszę, moja atrakcyjna przyjaciółka, jak na tacy wysadzonej diamentami, podaje mi anime, które tak naprawdę wchłonie mnie, pożre od środka i, i utworzy postać, nad którą potem będzie mówić Ksodym, Michał Wojciech i tak dalej. Z Danganronpa swój romans, taki naprawdę potężny, rozpocząłem z ogromnym entuzjazmem. Yy, bajeczki, których początkowym założeniem jest takie wchodzenie do mózgu odbiorcy i, i wydobywanie z niego resztki godności, zawsze wywoływują u mnie takie pozytywne emocje, wiecie, jest ten taki vibe, jak sobie siedzisz z ziomem, oglądacie chińską bajkę i, i nawet jeżeli są gorzej niż Itachi Uchiha w ostatnim odcinku, to jednak mają to coś, ten nieuzasadniony element, który nas do tego przyciąga. Także, moi mili, przenosimy się do czasów, w której grupa młodocianych geniuszy zostaje przeniesiona do jeszcze genialniejszego przybytku, a, a tak dokładnie do kompletnie wybitnej szkoły, która ma zagwarantować niby po jej ukończeniu życie w wiecznym dobrobycie. Wiecie, sława, pieniążki, te, te, te wszystkie rzeczy, które są fajne i dla większości ludzi nieosiągalne. Jednak tutaj dochodzimy do momentu, w którym na jaw wychodzi mocno skrywana tajemnica, bowiem dyrektorem tej szkoły jest coś na kształt niedźwiedzia, taki wiecie, malutki, słodki misiaczek, który oznajmia młodym i ambitnym uczniom, że, że to wcale nie tak, że wygrali życie, a jedynym faktem jest, iż znaleźli się w szkole, w której muszą walczyć o swoje życie. I, i, i to naprawdę ciężko, bo, bo w tym wszystkim mamy jeden warunek. Aby przetrwać, w tej szkole oczywiście, musisz pozbawić egzystencji jednego z piętnastu uczniów i, i nie dać się przy tym złapać, co brzmi absurdalnie. Jeżeli ja miałbym wybrać takie moje edgy top dziesięć bajeczek WatchMojo, to, to z Danganronpa z pewnością na tej liście by się znalazła. Ja żadnym recenzentem obiektywnym, wyrafinowanym nie jestem. Dużo bajeczek w swoim życiu obejrzałem, jednak nigdy do jakiejś perfekcji w moim umyśle nie dążyłem, stąd też ostatnimi czasy nawet jakieś przepyszne haremiki sprawiają mi po prostu radość. Taki wiecie, kwiatuszek wśród polskiej młodzieży. Za to przypadek Danganronpy jest nieco skomplikowany. Po pierwsze, dostajemy całe multum barwnych postaci, które mają trzynaście odcinków, aby zaprezentować co nieco ze swojej osobowości. Do tego dochodzi tajemniczy i genialny antagonista. I co najważniejszy czynnik, który odpowiada za to wtargnięcie się, mój drogi, do twojego mózgu Mieszając tam co nieco i zmuszając wręcz do obejrzenia całej bajki naraz. Serio, jak do tego przysiadłem, bo oglądałem chyba dwa razy Danganronpa albo trzy, to to pamiętam, że pierwszy seans tak wręcz naraz mi poleciał. O ile początek zapowiadał się fenomenalnie, serwując nam takich bohaterów o skrajnie różnych poglądach, umiejętnościach dedukcyjnych i, i o ile istnieje takie <laughs> słowo, stwarzając bardzo ciekawą hierarchię, to w pewnym momencie coś się popsuło. Gdybym miał wskazać co, to, to w moim odczuciu zdecydowanie jest to zbyt dużo treści na tak mało czasu antenowego. Mimo iż Danganronpa żadnym wybitnym dziełem nie jest, to, to w moim sercu tutaj, tu, tutaj głęboko zakodowała się i, i, i odnalazła niczym przepiękny łabędź w morzu, oceanie złych wspomnień i tragicznych ludzi. Z tego co się orientuję, masa osób narzeka na styl cenzury w tej bajce. Jednak tutaj z całego serca muszę ładnie napomnieć, iż ja jestem kompletnym fanem estetyki, jakichś takich abstrakcyjnych rozwiązań, więc ten fioletowy czy tam żółty, już nie pamiętam kolor wydobywanych z ciała złych emocji i intencji pobocznych jednostek urzekł mnie strasznie i, i mega mi się to podobało. Ten zabieg chyba jakoś najbardziej mi w pamięci zapadł. Mimo widocznych wad, tak wysypanych wręcz na pięknej dłoni animowanej, ładnej kobiety waifu, to, to coś, czego nie rozumiem, doprowadziło do rozpusty. Deadman Wonderland zostało zepsute chyba w każdy możliwy sposób, jeżeli chodzi o anime. Wiadomo, to jest tylko i wyłącznie reklama mangi, jednak zmarnowany potencjał to chyba najidealniejsze ze wszystkich dostępnych określeń. Na sam wstęp dostajemy bardzo ciekawy początek, który jakby jawnie sugerował nam bajkę w mrocznych klimatach typu koniec świata, potwory i spółka, intrygująca tajemnica, która zmusi nas do ciągłego używania mózgu oraz bardzo efektywną historię z niebanalnym morałem. Jednak no tutaj, moi drodzy, przychodzą oczekiwania, a jak wiemy, im trochę ciężko sprostać, więc no niestety, przynajmniej w mojej opinii, anime Deadman Wonderland nie tyle co ssało, ale nie sprostało ani trochę przed chwilą wymienionym oczekiwaniom, ale do tego przejdziemy po przedstawieniu fabuły. Teraz widzicie na ekranie Gantę, jak mi się będzie chciało, tego wstawię w montażu. To jest generalnie młody chłopczyk, który wiedzie sobie dosyć spokojne życie. Uroczy nastolatek z wiochy, raczej nie ma problemu z socjalizacją. Wszystko mu się ładnie układa, koledzy go lubią, nie kradną mu kanapek w szkole, kobieta go kocha, ogółem idealna wizja życia. Jednak tutaj dochodzimy do przełomu. Przełomu, który życie Ganty całkowicie odmieni. Najzwyczajniejsza w świecie sytuacja. Ganta zza okna dostrzega dziwną, czerwonopodobną postać, która następnie pozbawia egzystencji wszystkich ludzi w jego klasie. Nasz protagonista zostaje skazany na dożywocie, bo wiecie, no wszyscy myślą, że to piętnastolatek czy tam trzynastolatek był w stanie uczynić ten haniebny czyn i trafia do więzienia, które przypomina, w sumie nie wiem co to było, cyrk, plac zabaw, przyjemne pomieszczenie dla dzieciaczków, w którym musi walczyć o przetrwanie z dużo silniejszymi i, i zimniejszymi chłopczykami od niego. W sensie, no dobra, dostaliśmy mocną edgy baję, zagubionego protagonistę, który myślę, iż można powiedzieć dorastał razem z nami przez te dwanaście odcinków, oraz piękną i tajemniczą siwowłosą kobietę. Mimo dobrego początku, Deadman Wonderland z odcinka na odcinek coraz bardziej gubiło się w swojej logice.
Nie zapominajmy oczywiście o tym, że to jest reklama mangi tylko i wyłącznie, nic mniej, nic więcej, stąd też jakby kompletny chaos w tej bajce mnie nie dziwi. Aczkolwiek wiecie, no mamy erę emo rapu, alternatywek, ładnych chłopaków w dziurawych spodniach, więc gdyby hype na Deadman Wonderland powrócił, to, to, to wcale by mnie to nie zdziwiło. W mojej opinii przynajmniej pomysł był naprawdę świetny, nawet bym powiedział, że genialny. Ja uwielbiam takie bajki, wszystko co mroczne, smutne, takie wiecie, masz mood typu smutny chłopak, ale wewnątrz nadal smutny chłopak, to takie Deadman Wonderland odpalasz. Co mi się najbardziej podobało, to ten system wymieniania cukierków na odrobinę wolności. Myślę, że z tego naprawdę można było wycisnąć tak, tak z całej siły mocno i doraźnie ogromny potencjał i stworzyć fenomenalną produkcję. Koniec końców, no Deadman Wonderland skończyło jako taka dosyć nijaka produkcja ze zmarnowanym potencjałem, ale tak jak wspominałem, ja, ja sam nawet nie wiem, ile mam osobowości i ile razy mi się w ciągu dnia zdanie zmienia, ale ta moja druga albo ta pierwsza i ósma osobowość bawiła się po prostu przy tej bajce dobrze. Gościu, jedziesz sobie busikiem, Flixbusem, wyłączasz mózg, resztki go oczywiście nadal zostają, skupiając się na jakichś tam niedogodnościach, ale korzystasz z uroków świetnego, jednak no kompletnie jakby nieudanego eksperymentu. Może to wywodzi się tylko i wyłącznie z mojej duszy smutnej piętnastoletniej alternatywki, ale bajki pokroju Deadman Wonderland, Elfen Lied i, i inne takie smutne edgy rzeczy, nawet gdyby były dwa na dziesięć, to, to i tak obejrzę z przyjemnością.